Cześć! Witajcie na kanale LinArchie. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić zdrowe i naturalne ciasteczka dla chomika. Składniki to mąka kukurydziana, woda, ziarna kukurydzy, siemię lniane, otręby gryczane, soczewica zielona, sezam jasny, ciecierzyca. Mieszam wszystkie suche składniki i dodaję powoli wodę, aby uzyskać odpowiednią konsystencję. Możesz użyć innych składników, które lubi Twój chomik. Mąkę kukurydzianą możesz zastąpić mąką pełnoziarnistą, wtedy ciastka będą się łatwiej formować. Jednak ja zazwyczaj wybieram mąkę kukurydzianą, bo ciastka wychodzą wtedy bardziej kruche. Nagrzewam piekarnik do 150 stopni Celsjusza. Przygotowaną masę formuję w kulki i układam na blaszce. Kształt możesz oczywiście nadać taki, jaki chcesz.
Blaszkę z ciastkami umieszczam w piekarniku na 15 minut. Po tym czasie ciastka są już gotowe, ale pamiętaj, muszą wystygnąć, zanim podasz je swojemu chomikowi.
Kolejny film już w niedzielę. Cześć!